Dzień dobry, witam na kanale Wróżka Ada i zapraszam dzisiaj szczególnie osoby urodzone w znaku wagi. Dla Was, drogie wagi, za chwileczkę zrobię czytanie na kwiecień 2023 roku. Ale przypominam, że jest to czytanie ogólne, więc nie z każdą wagą, nie z każdą osobą, która tego czytania będzie słuchała i je oglądała, to czytanie może rezonować. Dlatego weź, słuchaczu, widzu, to, co Tobie się wydaje znajome, co odpowiada Twojemu życiu, a resztę po prostu pomiń. Jestem Ada, wróżka z pasji, psycholog z wykształcenia i z zawodu i zajmuję się między innymi czytaniem kart tarota i kart wyroczni. Czym jeszcze się zajmuję, to możesz się dowiedzieć z mojej strony internetowej, której adres to www.wrozkaada.pl. No i ten adres tutaj już się pojawił, bądź pojawi się na ekranie, ale też jest w opisie filmu. Jeżeli chcesz czytania indywidualnego lub innej jakiejś formy pomocy energetycznej bądź psychologicznej, to wtedy zajrzyj tam na stronę i możesz się ze mną tam skontaktować. No dobrze, to teraz będziemy robić czytanie dla Was, kochane wagi. Zobaczymy, co to tutaj najpierw przyjdzie, jeżeli chodzi o potencjały, o możliwości. Najpierw sobie tutaj oczyszczę przestrzeń, jak zwykle, żeby było tutaj energetycznie odpowiednio, czyli tylko dobre energie. No i czytanie już zaczynam od kart wyroczni Królowej Księżyca. Zobaczymy, jakie potencjały, jakie kierunki tutaj się w kwietniu dla Was, drogie wagi, mogą pojawić. Waga, kwiecień 2023 roku. Kierunki, potencjały i możliwości. Spójrzmy. Ho, ho. Dużo przyjemności. Wiedza. Zmiana.
I siła taka męska, powiedziałabym, energia, więc jeżeli panowie mnie słuchają i oglądają, to tutaj Wy macie pole do popisu, ale nie tylko Wy, bo to nie tylko dotyczy samych mężczyzn, to tak nie jest, nie działa tak to dokładnie. Tutaj przed Wami, drogie wagi, jest jakaś zmiana. Wy być może jesteście na etapie takim, że gdzieś tam szukacie swojego nowego miejsca w życiu, w jakiejś sferze życiowej, w relacji z kimś i w kwietniu poczujecie, że odbijecie się od jakiegoś muru, od jakiejś ściany i po prostu ulecicie w przestrzeń, ale po to, żeby zmienić swoją sytuację pozytywnie. Żeby do tego się przygotować, to być może trzeba tutaj czegoś się dowiedzieć o sobie albo o innych. To też może być wiedza wynikająca z tego, że niektóre wagi na przykład podejmą jakieś kształcenie lub zakończą jakieś kształcenie i ta wiedza, którą zgromadzicie czy zgromadziłyście, ona Wam pomoże właśnie w tej zmianie, w poczuciu mocy, bo karta takiej męskiej siły, ona w zasadzie mówi o tym, że to jest poczucie mocy, takiej pełnej mocy, takiej mocy, która jest związana z tym pierwiastkiem męskim. U kobiet, zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn, te dwa pierwiastki są. Ten męski i kobiecy. My jesteśmy tak skonstruowani, my ludzie, że mamy ten pierwiastek męski, żeński połączony. Tylko że czasami ten żeński pierwiastek, czyli bardziej taki miękki, bardziej taki dotyczący emocji, przeżywania, on jest bardziej wyeksponowany, zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn. A ten pierwiastek taki związany często z jakąś potrzebą eksplorowania rzeczywistości, czy też zdobywania nowych terytoriów, ale w rozumieniu takim, że ta zmiana może przyjść po to, żebyś dzięki swojej wiedzy, wago, przeszła do jakiegoś nowego miejsca. To może być nowa praca, to może być nowy rozdział w Twoim związku, jeżeli to dotyczyłoby związku. I na zasadzie takiej, że Podejmujesz bardziej takie konkretne kroki, o może tak, konkretne kroki w tym wszystkim, co niesie za sobą ta zmiana. Czyli nie emocje jakieś tam, nie trzymanie się tego, tej części emocjonalnej, tej żeńskiej, tylko bardziej tej męskiej, czyli tej takiej związanej z konkretem, z materią, co ja mam zrobić, czyli z taką bardziej zadaniowością, powiedziałabym. I to przyniesie Tobie po prostu ogromną przyjemność. Po prostu poczujesz, że jesteś we właściwym miejscu, we właściwym czasie, jeżeli ta zmiana u Ciebie nastąpi. Jeśli wykorzystasz te wszystkie energie, te wszystkie możliwości, te wszystkie tutaj konteksty życiowe, czyli te sytuacje, które mają różne oblicza i teraz w zależności od tego, którą część z tej sytuacji wykorzystasz, to Twoje życie się potoczy w takim czy innym kierunku. Dlatego, że de facto nasze życie jest sumą różnego rodzaju wyborów i też ta wiedza to nie tylko kształcenie, ale również wiedza na swój temat, czego ja chcę na przykład, prawda, albo czego ja nie chcę. To też może doprowadzić do zmiany, że Ty się po prostu skonfrontujesz ze sobą albo z kimś, że na przykład porozmawiasz ze swoim partnerem życiowym albo partnerem biznesowym i okaże się, że na przykład jest tak i tak. I teraz Ty będziesz móc zmieniać to, co do tej pory było, po to, żeby bardziej konkretnie funkcjonować, żeby tak w pełni poczuć, że ja żyję, czuję, doświadczam i to będzie dla Ciebie bardzo przyjemne. To nie będzie zmiana taka, która w jakiś sposób Cię obciąży. Absolutnie nie. I spójrzmy, jaką energetykę tutaj pokażą Wam, drogie wagi, karty wyrocznie, ale widzę, że nam się świeca wypaliła, więc chwila, moment, ja tylko zmienię świecę. Tak, świeca już zmieniona. Nie może być tutaj bez takiego też oczyszczania energetycznego, które daje ogień świecy. Proszę o informację, jakie energie, jakie wydarzenia, jakie możliwości przyjdą do wagi osób urodzonych w znaku wagi w kwietniu 2023 roku. Energie, potencjały, możliwości, waga 2023. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. I zobaczmy najpierw, co Was będzie tutaj wspierało, co będzie pomocne dla Was w kwietniu.
Arcykapłanka, super. Macie prowadzenie ze strony wszechświata, cokolwiek o tym sądzicie. To, co może być dla Was wyzwaniem, cesarzowa, no to jest ciekawe. Zobaczymy, co tu więcej przyjdzie. Księżniczka mieczy, czyli paź mieczy w innych taliach. Księżniczka kielichów, szóstka kielichów, księżyc i pustelnik. Bardzo ciekawe macie tutaj te karty. A jako dwójka pentakli, no to też się pojawiło przy pannie bodajże, tak, przy pannie, dwójka pentakli. Jest tu bardzo ciekawy układ, dlatego że mamy cztery karty z arkanów wielkich, czyli z tej części kart tarota, które mówią o procesach, nie o pojedynczych wydarzeniach, tylko o jakimś procesie, który się będzie toczył. Zresztą te karty wyroczni też na to wskazują, że tutaj jak idzie zmiana, to zmiana zazwyczaj nie dotyczy jednego miesiąca, tylko no, dłuższego odcinka czasu, więc to tutaj myślę, że do Was przychodzi. Tak jak powiedziałam, że macie prowadzenie z góry. Arcykapłanka to jest też umiejętność wykorzystania swojej intuicji, korzystania z tego czegoś niewyrażalnego często, z czegoś, co nie jest wiedzą książkową, ani co nie jest wiedzą taką skategoryzowaną, taką akademicką, taką wiedzą, którą uznaje świat zachodni, że to jest wiedza, a co inne to są zabobony i nie wiadomo co. Więc też wagi, które, co prawda Wy jesteście znakiem powietrznym, czyli takim, dla których duchowość, ale też i racjonalizm jest bardzo ważny, to Wy tutaj posiłkujcie się, bierzcie to, co do Was przychodzi trochę nie wiadomo skąd. Myślę, że tutaj do wag mogą przychodzić jakieś takie przekazy nie wiadomo skąd. Takie, no właśnie intuicyjne. A to wszystko to jest prowadzenie ze wszechświata i to są też potrzeby waszej duszy. Tylko trzeba się na nie po prostu otworzyć. Nie patrzeć na wszystko właśnie w sposób taki bardzo racjonalny, bardzo ziemski, bo o tym racjonalizmie, o tym ziemskim patrzeniu takim szkiełko i oko, tak? To, co widzę, to, co jest naukowo udowodnione, to, co mówi o tym, jakie są prawa ziemskie, to właśnie to reprezentuje sobą energia cesarzowej. I ta energia cesarzowej może być dla Was, drogie wagi, tutaj trochę wyzwaniem, jeżeli chodzi o tą taką bardziej stronę duchową, która No dobrze by było, żeby Was wspierała w tej zmianie, która do Was przychodzi. I powiem Wam też dlaczego. Dlatego, że tutaj księżniczka mieczy, czyli racjonalizm, kontra księżniczka kielichów, czyli emocjonalność, to tutaj może być konflikt, bo Wy możecie chcieć wprowadzać jakieś nowe idee do swojego życia, a Wasze emocje mogą Was tutaj trochę może nie tyle blokować, co przeszkadzać. Tutaj możecie mieć albo tęsknić do czegoś, co jest takie trochę wyidealizowane, że na przykład takie życie chciałybyście mieć. Takie słodkie, bez jakichś problemów, bez potrzeby jakiegoś decydowania o czymś. A tutaj trzeba wprowadzać nowe jakieś pomysły. I jest sporo tutaj niewiadomych w tym, bo księżyc mówi też mówi częściowo o podświadomości, ale też o lękach, o obawach, o tym, że nie wszystko jest wiadome. W świetle księżyca krzaki urastają do rangi potworów często, prawda? Więc tutaj ta sfera taka emocjonalna tutaj może Wam trochę przeszkadzać, drogie wagi. Ale Wy jako osoby, które właśnie lubią zmiany, które lubią się mierzyć z jakimiś umysłowymi zagadkami, jakimiś takimi sprawami dotyczącymi właśnie wiedzy, to Wy tutaj przejdziecie, myślę, nad tym do porządku dziennego. Karta pustelnika mówi z jednej strony o tym, żebyście zajrzały w głąb siebie, w głąb swojego serca, ale nie po to, żeby tutaj się rozczulać nad sobą, tylko po to, żeby zdobyć jakąś wiedzę na swój temat. O tym też ta karta mówi, prawda? Ale dla niektórych z Was karta pustelnika jest tożsama z tą kartą wiedzy, czyli zdobywania wiedzy. Pójścia na jakieś kursy, szkolenia, skorzystania z jakiejś formy kształcenia, niekoniecznie takiej bardzo zorganizowanej, chociaż też. Ale pamiętajcie o tym, że ten czynnik taki nie do końca wiadomy, tak, ale taki no, wymykający się takiej szkolnej, po szkolnemu traktowanej wiedzy, że ten czynnik bardzo mocno tutaj może Wam pomagać. Czyli idźcie za głosem intuicji, za podszeptem Waszej duszy. Tam, gdzie Was po prostu ta intuicja trochę popchnie, bo kierowanie się tylko i wyłącznie rozumem, czyli bycie w energii cesarzowej, tutaj nie do końca Wam w kwietniu akurat się może przydać.
Więc nie wszystko może być dla Was wiadome. Tutaj wiele rzeczy może się dopiero dziać. Ta zmiana, która się zapoczątkuje z pewnością w kwietniu, ona może Wam przynieść sporo takich właśnie emocji, też związanych z tym, że będziecie marzyć o czymś, co jest do spełnienia, ale tu trzeba się odnieść bardziej do tego, co jest możliwe. Czyli bardziej do tego pierwiastka męskiego niż do tego pierwiastka żeńskiego, tego takiego miękkiego, tego takiego mówiącego o tym, że ma być milusio, słodko i bez problemów. Nie chodzi o to, żeby sobie tych problemów tutaj nabyć, bo przecież też karta przyjemności, ona też bardzo mocno rezonuje z tą kartą szóstki kielichów, że tu jest jakiś ideał, że tu jest jakaś niezwykle dobra energia, więc ta karta też może o tym mówić, że bardzo dobra energia będzie Wam towarzyszyła. Ale z drugiej strony to, co może być dla Was wyzwaniem, to może być też dla Was wsparciem, że jednak gdzieś pomimo tego, że tutaj trzeba będzie łączyć te sprawy spirytualne, te sprawy takie duchowe z racjonalnym myśleniem, z racjonalną wiedzą, to tutaj Wy możecie naprawdę osiągnąć bardzo dużo, rozpocząć tę zmianę taką dotyczącą na przykład nowych przestrzeni, w których będziecie się poruszać w kolejnych miesiącach. Drogie wagi, ja też tutaj patrząc na te karty myślę, że ten aspekt kobiecy, ten pierwiastek kobiecy, o którym mówiłam, który bardzo mocno tu jest zaznaczony w energetyce cesarzowej i ten taki pierwiastek męski, który tu się pojawił w karcie wyroczni, że te dwie tendencje mogą ze sobą u Was trochę konkurować i właśnie ta kobiecość, czyli ta miękkość i to takie skoncentrowanie bardziej na emocjach, na tym, że ja chcę, żeby było właśnie tak miło, tak przyjemnie, a tutaj trzeba dokonać jakiejś zmiany, to może być właśnie tym, co dla Was może być trudne, ale dacie radę i też myślę, że ta arcykapłanka to jest też zew Waszej podświadomości, żebyście tej podświadomości, tej intuicji, tej duszy jednak posłuchały, drogie wagi, bo to będzie prawdopodobnie pomocne dla Was w podjęciu decyzji, bo o tym właśnie mówi ta karta, która chyba już wspomniałam, że właśnie pojawiła się jako rezultat dla panny i dla Was, drogie wagi, również. I ta karta mówi o tym, że tutaj jakieś nowe możliwości się do Was uśmiechną, przyjdą do Was i ta zmiana być może będzie polegała na tym, że będziecie się zastanawiać, jak połączyć jakieś działania. To mogą być jakieś dwie prace, dwa rodzaje działalności, które będziecie robić, ale to też może być dla Was takim konfrontowaniem się, co jest dla mnie, na przykład dla mojej sytuacji rodzinnej, dla mojej sytuacji osobistej, dla mojej relacji, dla mojego związku, co jest bardziej bezpieczne, czy wejście właśnie z taką, już z takim impetem w tę zmianę, która nadchodzi, czy jeszcze poczekanie chwilę, jeszcze tutaj poszukanie jakichś informacji w sobie czy na zewnątrz i dopiero wtedy podjęcie decyzji. Na pewno tutaj jakaś decyzja do Was przyjdzie i to będzie decyzja dotycząca Waszego dalszego rozwoju, rozwoju w Waszym życiu. Więc myślę, że ten kwiecień będzie bardzo takim ekscytującym dla Was, kochane wagi, miesiącem. I zobaczymy jeszcze, jakie podsumowanie, jaką radę i przesłanie lub przesłanie dadzą Wam karty wyroczni. O tę radę, przesłanie za chwileczkę dla Was poproszę. Proszę o radę, przesłanie dla osób urodzonych w znaku wagi na kwiecień 2023 roku. Co może być tutaj dla Was jeszcze istotne? Między światami, nowe kierunki. No właśnie, nowe kierunki tutaj się dla Was pojawiają. Ewidentnie. I ta karta mówi tak, że właściwie to może być tak, że Wy porzucicie przynajmniej w części jakieś swoje przyzwyczajenia, czy też sposoby działania na rzecz tego, co się pojawi na Waszym horyzoncie w kwietniu. Ta karta o tym mówi, że niekoniecznie trzeba dalej robić tak, jak się robiło wcześniej. Być może wiedza, która do Was przyjdzie, być może potrzeby tej intuicji, być może to, co chcecie osiągnąć, jakieś nowe pomysły, będą tym, co Was będą pchały do tej zmiany, ale takiej w nowym kierunku. I ten kwiecień może być taki właśnie, że jeszcze jedną nogą w tym starym, a drugą nogą w tym nowym. I ten wybór tutaj po prostu sam się narzuca. Co wybrać, tak? W którym kierunku pójść. A może obydwie opcje mam przyjąć, bo dźwignę to, mam na tyle siły.
Czytanie jest ogólne. Same, drogie wagi, stwierdzicie w czasie tego miesiąca, co, jakie energie i co do Was przychodzi. Ja trzymam gorąco, mocno trzymam kciuki, gorąco Was pozdrawiam, żeby ta zmiana, żeby te nowe kierunki, żeby ten nowy jakiś potencjał, który do Was idzie, żeby był dla Was bardzo, bardzo ekscytujący i taki, który spełnia Wasze pragnienia i oczekiwania. Serdecznie Was pozdrawiam.